Cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj przedstawię wam najbardziej detaliczne, czyli w sumie najlepiej wykonane minifigurki z LEGO Ninjago, jakie kiedykolwiek powstały, przynajmniej moim zdaniem, także zapraszam do oglądania. No i naszą topkę rozpoczyna sobie minifigurka Kozu, która pojawiła się oczywiście w drugim sezonie serialu. No i właściwie ta jego minifigurka podoba mi się najbardziej z wszystkich jego figurek, bo potem jeszcze mieliśmy Legacy, mieliśmy też Day of the Parted jego wersję, aczkolwiek ta wygląda przynajmniej moim zdaniem najlepiej. Bardzo ładne są te nadruki jak na tamte czasy i dzisiaj również robią one wrażenie. Ta minifigurka po prostu wygląda świetnie, ma bardzo ładne nadruki, no i właśnie na tym dzisiaj się skupiamy, właściwie na nadrukach. Następnie Overlord sezonu trzeciego, oczywiście również LEGO Ninjago, no i on też wygląda świetnie. Na tej jakby sukience jego szacie ma naprawdę piękne nadruki, to oczywiście komponują się z torsem. Bardzo fajnie też wygląda jego głowa, ta złota zbroja oraz ten hełm też wyglądają świetnie, ale właśnie nadruki są najwspanialsze w tej figurce, bo po prostu wyglądają prześwietnie. No i może brakuje tylko tego, żeby z tyłu tej sukienki również był nadruk, ale to tam jakieś szczegóły są. Natomiast sama minifigurka naprawdę jest bardzo ładnie wykonana i po prostu szczegółowa. Zresztą podobnie jak kolejna minifigurka w dzisiejszym odcinku, czyli oczywiście Mistrz Chen z sezonu czwartego LEGO Ninjago. Na jego szacie też prezentują się nadruki naprawdę bardzo ładnie. Tutaj wszystko po prostu razem ze sobą współgra. Mamy taką kolorystykę bardziej bordowo-fioletowo-czarną, coś takiego. Też są elementy złote. Bardzo fajnie też wygląda jego twarz, ten hełm, jakby ta jego korona taka wężowa, wiecie, o co chodzi. No i też z tyłu oczywiście torsik wygląda fajnie, mamy tam taki jakby nadruk anakondowców, taki symbol. Ta minifigurka również robi wrażenie jak na właśnie sezon czwarty. No a w sezonie siódmym mieliśmy oczywiście braci, władców czasu, którzy też wyglądają genialnie. No zobaczcie tylko na te detale na ich torsach i nóżkach. Maska też bardzo ładnie wykonana, oczywiście detalicznie. No i główki, takie jakby bardziej makijaż, coś takiego, takie wiecie, podkrążone oczy, to też wygląda genialnie. No i razem po prostu tworzą zgrany duet. Minifigurka Harumi, no i ta akurat pojawiła się w takim zestawie z Toys R Usa, gdzie mieliśmy cztery figurki, czyli w Bricktoberze, a ta właśnie jej wersja wygląda w ten oto sposób. No i zobaczcie, jest to właśnie Harumi, która przywdziewa tutaj maskę nienawiści, która właśnie ubrała maskę nienawiści i wygląda po prostu w niej genialnie. Sama maska oczywiście ma bardzo ładne druki, aczkolwiek tors i nóżki też są tego niepozbawione. Ma również dwie czerwone katany. No i zwróćcie też uwagę na to, że ta minifigurka ma nawet nadruki z boku nóżek oraz rączek, co też wygląda genialnie. No i na przykład jej minifigurka sezonu ósmego, czyli ta Harumi, którą teraz widzicie na ekranie, oczywiście taka jakby księżniczka, też wygląda bardzo fajnie. No i właściwie no w sumie każda figurka Harumi jest piękna, aczkolwiek tutaj no skupiamy się głównie na detalach w tym odcinku. No a ninja z sezonu dziewiątego też wyglądali bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o nadruki, zobaczcie sobie właśnie teraz tutaj na przykładzie Kaja i Kola, którzy wyglądają świetnie. Zobaczcie, jakby są to zmaltretowane ich stroje z ósmego sezonu, to są jakby takie poprzypinane elementy zbroi, no i właściwie podarte ubrania. Tutaj zobaczcie, że nawet Kai nie ma jednego rękawa, Cole nie ma dwóch, ale to już wcześniej nie miał. Ma jakby rozdarty tutaj ten bezrękawnik, to wygląda naprawdę świetnie, mega mi się to podoba. No i po prostu no, same stroje z ósmego sezonu już były detaliczne, a tutaj jeszcze jakby ich rozdarcie wygląda po prostu epicko.
Równie epicki jest również Mistrz Wu, a jak właściwie jego minifigurka ze złotą smoczą zbroją, która też wygląda fenomenalnie, aczkolwiek jego nadruki, jak sobie tą całą złotą smoczą zbroję zdejmiemy, też wyglądają przepięknie. Zobaczcie na te jakby elementy siatek na torsie, no to wygląda po prostu świetnie, jakie jakby łuski smoka. No i jeszcze ta sama zbroja sobie też wygląda genialnie, po prostu minifigurka, nawet jego tarcza, no ten miecz, po prostu wszystko jest bardzo detaliczne, no jest po prostu świetnie odlane, moim zdaniem naprawdę bardzo ładna figurka. No ale każdy się chyba ze mną zgodzi, a przynajmniej większość, że sezon 16 Lego Ninjago obfituje w najlepiej wykonane minifigurki w historii, no przynajmniej moim zdaniem. No i zobaczcie na przykład tego kryształowego króla, który już jakby w wersji z dwoma rękami wygląda świetnie. To w przeciwieństwie do jego oryginalnej figurki sezonu trzeciego mamy jakby nóżki, a nie już tą szatę. No i to wygląda po prostu epicko, te wszystkie nadruki. Jeszcze jak sobie zdejmiemy tą jego przepięknie wykonaną maskę, ma również bardzo ładna nadruka twarzy, która też jest zbliżona do oryginału. No i też w wersji z czterema rękami również wygląda świetnie, wtedy chyba najlepiej, bo jest jakby taki dopełniony. Ten drugi tors też właśnie go jakby tak dopełnia. A jeśli chodzi o ninja, to w 16 sezonie najbardziej podobają mi się ich wersje smocze. No to akurat na przykładzie Cole'a, który zresztą jest na miniaturce tego odcinka. Widzicie, że naprawdę te stroje są po prostu <laughs> moim zdaniem przepiękne. Te ogromne skrzydła, które zostały oryginalnie zrobione pod serię Evo z Lego Ninjago, a tutaj naprawdę świetnie wyglądają. Ta przepiękna zbroja, no i ta jakby nowa maska smocza, aczkolwiek nadruki te są naprawdę genialne. No i zobaczcie na tą główkę oraz na ten tors i nóżki. Właściwie to wszystko jest praktycznie przeźroczyste, tylko tors jakby nie jest i tyle, a reszta naprawdę wygląda genialnie. No zresztą tors też wygląda super, bo tam mamy jakby taką złotą zbroję. To jest naprawdę epickie. Zresztą ninja w tych nowych złotych wersjach też wyglądają bardzo dobrze. Tutaj akurat Zane, który ma również bardzo ładną maskę. No i nadruki na torsie i nóżkach też są po prostu świetnie wykonane. I z roku na rok widać ten postęp u Lego Ninjago, że mają po prostu coraz to bardziej, coraz to lepiej wykonane stroje dla ninja, po prostu coraz to bardziej detaliczne i to naprawdę się bardzo szanuje, przynajmniej moim zdaniem. Ale najlepszą minifigurką, gwiazdą dzisiejszego odcinka będzie Lloyd w wersji Oni, który wygląda po prostu genialnie. Również jest to figurka oczywiście z 16 sezonu. No i zobaczcie na tą jego maskę, która wygląda świetnie. Tam mamy jakby takie zielone oczy, bardzo ładne kły, no i to po prostu wygląda genialnie. A tors i nóżki też po prostu jest totalny sztos. Ta figurka jest tak piękna, ja ją muszę kiedyś zdobyć, zobaczymy w jaki sposób, ale na pewno będzie ona w mojej kolekcji. No w każdym razie ten Lloyd po prostu wygląda epicko. Nawet w serialu już zobaczcie zresztą sami, że nawet w tym zwiastunie nowym Ninjago, który pojawił się kilka dni temu, właśnie ten Lloyd już właśnie tam występuje w tym stroju i to też w serialu wygląda po prostu przepięknie. Ja się nie mogę doczekać, aż właśnie w serialu on wyciągnie tą swoją maskę, zobaczymy zresztą w jaki sposób ją zdobędzie. W każdym bądź razie właśnie sam strój po prostu wygląda przecudownie. No jest to chyba no top 3 przynajmniej minifigurek z Lego Ninjago kiedykolwiek, ogólnie jeżeli chodzi o wszystkie figurki, ale jako nadruki też naprawdę jest pięknie. No zresztą ta minifigurka po prostu robi fenomenalne wrażenie.
Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać w komentarzu, które waszym zdaniem figurki z tego materiału są najlepsze, no i jakie figurki wrzucilibyście do tego materiału, które się nie pojawiły, na przykład, nie wiem, Moro albo Nadakan. Napiszcie oczywiście w komentarzu sami, które minifigurki waszym zdaniem z całej historii Ninjago po prostu mają najlepsze nadruki, bo może jakąś figurkę pominąłem. W każdym bądź razie wydaje mi się, że właśnie tą dziesiątkę, którą dzisiaj przedstawiłem, po prostu są jakby najlepiej wyposażone w te piękne nadruki. No i ten złoty Lloyd też wygląda po prostu genialnie. Wszyscy są świetni, no bo właściwie w dzisiejszym odcinku nie skupialiśmy się na tym, jaka figurka jest najlepsza ogólnie, jaka po prostu wygląda najlepiej, tylko chodziło nam głównie dzisiaj właśnie o nadruki na tych minifigurkach. Także jeżeli odcinek Wam się spodobał, to oczywiście wiecie, co macie robić. Łapeczka w górę wraz z subskrypcją, byście nie przegapili kolejnego tego typu odcinku na moim kanale. Oraz oczywiście dzwoneczek, byście dostawali wszystkie, absolutnie wszystkie powiadomienia o tych moich filmach oraz o innych postach i tak dalej. W sumie chyba na posty akurat nie ma powiadomienia, ale nieważne. W każdym bądź razie zostawiajcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No i to by było na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!